Jak ustawić najwyższą rozdzielczość w dekoderze cztery K Ultrabox Plus? Dekoder cztery K Ultrabox Plus automatycznie wykryje i ustawi najwyższą rozdzielczość, jaką może obsłużyć Twój telewizor. Aby cieszyć się jakością cztery K, Twój telewizor oraz kabel H D M I, za pomocą którego połączony jest on z dekoderem, muszą mieć możliwość obsługi jakości cztery K. Jak sprawdzić, że w dekoderze wybrana jest rozdzielczość cztery K? Jeśli chcesz upewnić się, że w dekoderze wybrana jest właściwa rozdzielczość, wciśnij na pilocie menu i wejdź w ustawienia, które oznaczone są ikoną trybika. Teraz wybierz rozdzielczość. Rozdzielczość dwa tysiące sto sześćdziesiąt p oznacza, że wybrana jest rozdzielczość cztery K. Jeśli posiadasz telewizor cztery K, a wybrana jest inna rozdzielczość, na przykład tysiąc osiemdziesiąt i, użyj pilota, by zmienić ją na dwa tysiące sto sześćdziesiąt p. Potwierdź zmianę, wybierając Potwierdź nową rozdzielczość. Teraz ustawiłeś prawidłowe parametry. Wyjdź z menu i ciesz się obrazem w najwyższej jakości. Zniknął Ci obraz po zatwierdzeniu wyższej rozdzielczości? Nie martw się. Poczekaj trzydzieści sekund, aż obraz powróci. Oznacza to jednak, że obraz wrócił do niższej jakości, ponieważ dekoder cztery K Ultrabox Plus nie ma możliwości wyświetlenia obrazu w jakości cztery K. Upewnij się, że posiadasz telewizor w cztery K. Jeśli tak, najprawdopodobniej kabel H D M I, którego używasz, nie zapewnia przesyłania sygnału w jakości cztery K. Wymień go na właściwy, czyli taki, który obsługuje cztery K Ultra H D. I wróć do naszego filmiku później. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube i korzystania ze strony canalplus kropka p l ukośnik pomoc.